Cześć i dzień dobry drodzy widzowie, z tej strony Mufik i zapraszam was na drugi odcinek z serii Disgaea 7 Vows of the Virtueless. Będziemy sobie kontynuować naszą przygodę, dokładnie w tym miejscu, gdzie ją ostatnio zostawiliśmy. Strasznie długo, strasznie długi proces ładowania. Ze zwykłego continue. Ciekawe. Okej, mieliśmy się udać do Pałacu Szoguna, z tego co pamiętam, więc i gra nas kierowała do naszego
Where to, dude?
Priniego, który odpowiada za portale. I dzięki, że byłeś cierpliwy, dude. Dotarliśmy do Netherworld Evdo. Wybierz, gdzie chcesz się udać. Tak, pogadaj z przewodnikiem portalowym, Prinim, żeby wybrać, na którą rundę się udać. W momencie wyboru walka się rozpocznie, kiedy ta część związana z główną fabułą zostanie przeprocesowana. Możemy skipować eventy, w sensie te wydarzenia trójkątem, żeby od razu lecieć bezpośrednio do walki. Myślę, że tak będę robił, ale dopiero po tym, jak sobie za pierwszym razem przejdziemy już całą naszą fabułę. Ok, pierwsza lokacja, pierwszy epizod, jedziemy.
Hold up, you! Talking trash about my shop, are ya? I'll get you for this!
Tutaj nasz kolega po prawej się zdenerwował, że Pirilika opowiadała nieprzychylne rzeczy, czy też wygłaszała nieprzychylne komentarze na temat jego sklepu.
Why? What did I do?
Co ja zrobiłam?
Why are you so angry?
Czemu jesteś taki zły?
It's only natural, miss. It is considered poor manners to loudly criticize the food while in a shop.
No, wyraziłaś się nieprzychylnie na temat jedzenia w tym przybytku, więc nic dziwnego, że się zdenerwował.
But I have to! It says noodles on the sign, but all they have is pasta!
Ale musiałam.
What a scam!
Na wejściu pisze, że kluski, a tam w środku jest makaron. Co za skam!
A noodle shop with no udon or soba?
Oszustwo.
That's unacceptable! It isn't very Hinamoto of them!
To jest niedopuszczalne, żeby coś takiego miało miejsce.
Can it! Pipe down and eat your pasta!
A właśnie, że możemy tak robić. Uspokój się i jedz swój makaron.
I fear this won't end peacefully. Our only course is to call for aid from the Nethership and fight back.
Bo obawiam się, że to nie skończy się pokojowo.
Jedyną opcją, jaką mamy, to wezwać posiłki z Nethershipu i walczyć.
No, wait! I won't fight.
Nie, nie będę walczyć.
I'm determined to talk to him and show him how pointless conflict is.
Jestem zdeterminowana, żeby z nim porozmawiać i wskazać mu, jak bezcelowy jest to konflikt.
Excuse me? Would 10,000 hell for the trouble resolve this situation?
Przepraszam, czy 10 tysięcy heli rozwiąże ten problem?
What the?
Że co?
Promptly using money to make her problems go away. How impressive of the young miss.
No, wykorzystywanie pieniędzy, żeby pozbyć się problemów. Cóż za imponujący sposób.
Money's a lot better than beating us up, <laughs> isn't it?
Pieniądze brzmią o wiele lepiej niż spuszczenie na manta.
Cut the snobby remarks. This ain't about money.
A jednak nie. Tu nie chodzi o pieniądze.
Oh, yes, of course. How about 100,000 hell?
O, oczywiście. Więc podbijamy stawkę z 10 do 100 tysięcy heli.
100? 100,000 hell. Huh.
100 tysięcy?
<laughs> I'm a company president after all.
Jestem szefem firmy.
I'd love to rescue you from your humble frugality.
Bardzo chętnie wspomogę cię swoim datkiem.
So you're calling me poor, huh?
A teraz nazywasz mnie biednym, tak?
Get off your damn high horse, missy.
Zejdź ze swojego wysokiego konia, panienko.
Eek! Why are you so angry?
Dlaczego jesteś taki zły?
The perfect words for inciting rage. But as a secretary Prinny, dueling is not in my job description. Whatever shall I do?
Wspaniałe słowa, żeby jeszcze wzniecić większy jego gniew, ale jako sekretarz Primi pojedynki nie są w zakresie moich obowiązków. Co powinienem zrobić?
Thought I smelled money.
O, wydawało mi się, że wyczułem pieniądze.
This'll be fun.
To będzie zabawne. Jest nasz Fuji.
Who are you?
Kim jesteś?
Need me to crack any skulls? <laughs> I'll do it.
Potrzebujesz silnorękiego?
But let's get one thing straight.
Mogę to zrobić, ale musimy coś sobie wyjaśnić.
This isn't about saving you, helping out, being nice, or doing a good deed.
Nie chodzi mi o ratowanie cię, bycie miłym, pomaganie czy dobre uczynki.
This is all about being paid to deliver a stopfest.
Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby otrzymać zapłatę za to, że spuszczę komuś łomot.
I'm gonna do my worst.
Dobra, jedziemy. Fuji wydaje się bardzo prostolinijny. Dobrze. Kierujemy Fujim, żeby zwyciężyć.
Na każdej rundzie jest panel bazowy, z którego możemy wzywać jednostki. Możemy grupowo wzywać jednostki, jeżeli je wcześniej pogrupujemy. Wtedy wszystkie naraz się pojawią na mapie. Można wezwać do 10 jednostek per bitwa, czyli tak jak w poprzednich częściach, jeśli dobrze pamiętam. Na razie nie mamy za wiele jednostek, ale później będzie to pozwalało na różnego rodzaju kombosy. Po wezwaniu jednostek na mapę możemy poustawiać akcje i egzekwować strategie, które pozwolą nam zwyciężyć. Kiedy nie ma już żadnej jednostki na mapie i nie możemy żadnej wezwać, wtedy mamy game over. Ok. Dobra, rozejrzyjmy się, czy ja mogę tu jakoś oddalić widok tym... Tak, tylko przekręcam. Tak, też przekręcam, szukam. Nie mogę nic oddalić? To trochę słabo. Tutaj są tylko dwie jednostki, więc zaczniemy od tych dwóch typów. Kogo możemy wezwać? Fujiego, Prilikę. Dobra, jedziemy po kolei.
Let's make some money!
Może postawię go tutaj. Dostaniesz atak tego gościa. Monika jest Lady Fighterem, mamy Glorię, która jest healerem i mamy Priniego.
Let's Bushido!
Czy ona ma jakieś ataki zasięgowe? Tak. I zdejmie nam tą drugą jednostkę. Wyśmienicie. Zobaczmy jeszcze, jaki oni mają zasięg. Nie powinni się do mnie dotłuc. Jest świetnie. Dobra, okej. Raz, dwa, trzy. I kończymy rundę.
It's go time!
O, chłopaki idą rzędem. Nie będę w stanie... Uuu, to niedobrze. Na szczęście znamy pewną sztuczkę, która polega na tym, że możemy podnieść jedną jednostkę i wykorzystać akcję tej jednostki, żeby tego naszego kolegę gdzieś rzucić.
Let's handle this! Lightweight!
I chcemy go rzucić tutaj. Czy ty możesz stąd atakować? Tak, i to nawet do drugiego rzędu. Bardzo ładnie. Tak, tak, idziemy.
Kiedy postać atakuje, nabija się doświadczenie w używaniu broni, Weapon Mastery. Wyższe Weapon Mastery oznacza, że postać może lepiej używać broń, którą ma wyekwipowaną. I w miarę jak się zdobywa Weapon Mastery, można odblokowywać specjalne ataki danych broni, skille broni, które będą dostępne. Poza laskami, brońmi potworów i pancerzem. Skille broni mogą być używane tylko kiedy ten konkretny typ broni jest wyekwipowany. Nauczyliśmy się sekretnego slasha, secret slash, czyli sekretne cięcie. Dobra, ty się możesz gdzieś przemieścić, ale czy my chcemy tak zrobić? Nie chcemy, bo teraz jesteś poza zasięgiem. To kończymy. Cyk, cyk. O, Fuji pozamiatał. Trzeciej rundy nie doczekaliśmy. Serio? Była runda, żeby tylko mężczyźni to mogli brać udział? Co za dramat.
The hell? You guys were all talk.
Co jest? Wszyscy jesteście jacyś słabi.
Eek! You're really strong!
Uuu, jesteś naprawdę mocny.
Super strong! So this is a real Hinomoto warrior!
O, to prawdziwy wojownik Hinomoto. I oczka jej się świecą.
I forgot to introduce myself. I'm Pirilika. I'm not from around here. Thank you very much for helping us.
Zapomniałem się przedstawić. Nazywam się Pirilika i nie jestem z okolicy. Bardzo dziękuję za to, że nam pomogłeś.
So, may I get your name?
Czy możesz mi powiedzieć, jak się nazywasz?
It's Fuji.
Nazywam się Fuji.
So, this is your first time in the Iudo Netherworld, huh?
Czy to pierwszy raz, kiedy odwiedzasz Netherworld Evdo?
Pardon me, may I?
I wtrąca się sekretarz Prini. Czy mogę?
Don't sneak up on me like that.
Co do? Nie skradaj się tak.
I apologize for the interruption. Perhaps we should return to the Nethership before their colleagues arrive.
Przepraszam, że się wtrącam, ale wydaje mi się, że powinniśmy wrócić do Nethershipu, zanim ich koledzy przybędą.
A nethership. Not one of those brand new mini netherworlds that's based on space warships, right?
Nethershipu? Ale nie masz na myśli jednego z tych funkielnowych mini Netherworldów, które bazują na tych
Yes, that's exactly it.
kosmicznych niszczycielach?
I fell in love with the interior and I bought it the day it went on sale.
Tak, dokładnie o to chodzi. Zakochałam się we wnętrzu tego statku i kupiłam go, jak tylko był na wyprzedaży.
Our CEO bolsters both her own company and the whole Economy via generous spending. She is a paragon of business leadership.
Nasza CEO wspomaga swoją firmę i całą ekonomię poprzez szczodre wydawanie pieniędzy. Jest prawdziwym wzorem biznesowego przywództwa.
All right, let's head to the Nethership. I'm sure you'll love it, Fuji.
Dobra, lecimy do Nethershipu. Na pewno ci się spodoba, Fuji.
If she can buy another ship, she must make a billion hell a year.
Jeśli stać ją na Nethership, to musi zarabiać jakiś miliard helów rocznie.
She's gonna make me rich.
Będę dzięki niej bogaty.
You were amazing back there. Your battle prowess was fantastic.
Byłeś wspaniały.
The fabled instant kill. What godlike speed!
Twój instynkt bojowy był fantastyczny. Niesamowite natychmiastowe zabójstwo. Cóż za wspaniała prędkość.
It was divine! Your skills are truly something. Now I've seen it all!
To było niesamowite. Twoje umiejętności to naprawdę coś. Teraz wiem, że widziałam już wszystko.
You're overreacting. Fighting guys like that doesn't bring me any satisfaction, no matter how many of them I beat.
Przesadzasz zdecydowanie. Walczenie z takimi gośćmi nie przynosi żadnej satysfakcji, nieważne ilu z nich rozwalę.
Such modesty. You really are a true warrior, a devotee of Bushido, right?
Cóż za skromność. Jesteś prawdziwym wojownikiem. Podążającym ścieżką Bushido, prawda?
Bushido.
Bushido.
I'm not all that great, and I'm definitely no warrior.
Nie jestem taki wspaniały i nie jestem tego typu wojownikiem.
If anything, I've gone astray.
Jeśli już, to poszedłem własną drogą.
What? But you're so strong.
Ale przecież ty jesteś taki silny.
<laughs> Warriors are a thing of the past.
Wojownicy to melodia przeszłości.
What? No warriors?
Co? Nie ma wojowników?
What do you mean?
Co ty masz na myśli?
I think it'd be easier to just show you.
Okej, będzie prościej, jak ci to po prostu pokażę.
Come on.
Idziemy. Hospital chciałem powiedzieć. <laughs> Szpital Netherworldu się otworzył. Na pewno jesteś ranny po poprzedniej walce. Dobrze byłoby odwiedzić szpital i się trochę odleczyć. Tak jest. Fuji dołączył do ekipy. Lecimy do szpitala w takim wypadku, bo z tego co pamiętam, za korzystanie ze szpitala
Lost Lambs. This is the hospital.
też są nagrody. Mała zagubiona owieczko, oto szpital. Pamiętaj, żeby leczyć się pomiędzy bitwami.
Mamy wdrożony system punktów, który pozwala nam, który bazuje na ilości odnowionych punktów zdrowia i punktów energii. Ale cały czas pracujemy nad detalami. Możemy płacić helami, żeby odleczyć naszą postać. Dobra, get treated. O, pod kwadratem jest heal all. Jedziemy. Ok, i nie ma tu żadnych nagród? Aha, bo ona mówiła, że to jest w trakcie ustalania, co tam się będzie działo.
Blessings be upon you.
Dobra, zobaczmy, pokręcę się tu chwilę po tym Netherworldzie. Tu pewnie będzie tak, o, NPC jeszcze nie są dostępne, ale już widać, za co będą odpowiadać. Quest Shop, tutaj pewnie bitwy online'owe. Tutaj pani jest healerem po prostu ode mnie z ekipy, z tego co kojarzę, Gloria. Monika tak samo. Tutaj jakiś Francis. O, jakiś sterowiec nam zasłania widok. Co dalej, co dalej? O, tu pewnie będzie można rekrutować jednostki. Co tutaj mamy? Squad Shop, czyli ustawianie ekipy. Skill Shop, czyli do skilli. Co tu jest? Aha, nasza Pirilika. Tu za daleko nie poszedłem. Tam był jej sekretarz. Tutaj pewnie jakieś wewnętrzne ustalenia Netherworldu. Nasze laboratorium badawcze. Item World. Tu będziemy spędzać bardzo dużo czasu. Bar, który już był wspomniany i tyle. Nie widzę nigdzie takiej jednostki jak Cheat Shop, ale mam nadzieję, że jeszcze się włączy. Bo to była, nie ukrywam, moja ulubiona opcja w poprzednich częściach, która pozwalała na manipulację wskaźnikami, tak żeby nasza gra była przyjemniejsza. Dobrze, ale rozgadałem się trochę, zrobiliśmy sobie jednego questa. Myślę, że na tym możemy sobie ten odcinek zakończyć. Będą takie krótkie odcinki, będę się starał trzymać formuły, że jedna walka na jeden odcinek. Przeplata się to nam z wątkiem fabularnym, więc myślę, że całkiem fajnie to wyjdzie. Zobaczymy zresztą. Także bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Serdecznie zapraszam też do kolejnego odcinka. A na razie to tyle, także oby do następnego.
Perhaps you wanted to feed your parents steak. You worked so hard to afford it. But then they told you they were vegetarians.